Jesteś tym, co robisz, a nie tym, co mówisz, że zrobisz. Carl Jung. Tym cytatem chciałbym Was zachęcić do działania i rozpocząć ten film, ponieważ na giełdzie Bybit pojawiły się dodatkowe, kolejne konkursy, w których są do wygrania darmowe tokeny Bybit. Także jeśli jesteś zainteresowany, to lecimy z tematem. Pojawiły się trzy konkursy. Aby wziąć udział w pierwszym zadaniu, należy wykonać quiz. Oczywiście jeśli nie masz konta na giełdzie Bybit, to na dole znajdziesz reflink, ale moim subiektywnym zdaniem powinieneś tam tylko i wyłącznie konto założyć, jeśli długoterminowo chcesz się związać z jakąś giełdą i nie masz, załóżmy, więcej jak trzech giełd, bo jeśli masz się, bo jeśli masz się rozdrabniać na tak dużą ilość giełd, no to moim zdaniem to jest bez sensu. Dla początkujących osób trzy cztery giełdy, których czerpią korzyści, to jest maks. Także link znajdziecie do tego konkursu pod spodem i lecimy sobie z pierwszym zadankiem. pięćset osób, pięćset osób dostanie osiemdziesiąt pięć tokenów B I T, a token BitDAO jest tokenem, który można wykorzystać jako token w launchpoolach i launchpadach i na tym zarabiać darmową kasę. Także lecimy, kosztuje on nieco ponad jednego dolara. Więc lecimy teraz z poprawnymi odpowiedziami. Nie ma ich za dużo, także na szybkości. I tutaj musicie podać identyfikator z giełdy Bybit. Znajdziecie go wchodząc na giełdę i najeżdżając na ludzika wyświetla się on pod e-mailem. Normalnie możecie go zaznaczyć, skopiować. Tutaj wklejacie i klikamy prześlij. I cały quiz jest poprawny. Kolejnym z podpunktów, w którym możemy uczestniczyć i mieć możliwość udziału w podziale sześciu tysięcy tokenów Bybit, są trzy proste zadania na Twitterze, więc wchodzimy sobie w oficjalnego Twittera Bybit, ja go obserwuję, także wy też musicie, jeśli chcecie brać udział w podziale tokenów. Klikamy sobie tego tweeta, musimy go zretweetować i oznaczyć trzech znajomych. Gdy już zretweetujecie ten post, to nie zapomnijcie, aby wypełnić tutaj taką formułę. Bez tego nie będziecie zakwalifikowani do tego konkursu. Trzeba podać jeszcze identyfikator z giełdy i U R L z tego retweetu. Musimy to sobie przeklikać. Tutaj podać link. Link znajdziecie wchodząc w tą ikonkę i kopiując link. Wklejamy go tutaj. Identyfikator z giełdy i nazwa waszego Twittera. Nazwa jest z małpką, to jest to. I drugie zadanko mamy z głowy, zostało nam jeszcze trzecie. Aby wziąć udział w trzecim zadaniu, dwudziestego pierwszego kwietnia będzie Ask Me Anything About o Launchpadzie dwa zero i zostanie wytypowanych dziesięciu uczestników, którzy zadadzą najlepsze pytania i dostaną oni po sto pięćdziesiąt tokenów B I T każdy. Także jeśli macie ochotę, to bierzcie udział i tu macie warunki, że zostaną te tokeny przyznane piętnaście, po piętnastu dniach od końca tych właśnie zadań. I na koniec mogę przypomnieć jeszcze dwie sprawy odnośnie bonusowego, bonusowej nagrody na Cake DeFi czterdzieści dolarów Tylko do dwudziestego piątego kwietnia obejrzyjcie materiał, czterdzieści dolarów moim zdaniem drogą nie chodzi, warto zrobić. Ja wszystkie takie zadania robię, dlatego was i was zachęcam. No i trzysta pięćdziesiąt złotych w Akru to jest ponad siedemdziesiąt pięć U S D T. Ja też to zrobiłem, już swoją nagrodę mam na koncie, także to działa, wypłacają, wystarczy trochę chęci. No ale tutaj trzeba mieć nieco większy depozyt, bo w przypadku Cake DeFi jest to pięćdziesiąt dolarów, a w przypadku Akru trzeba zrobić bodajże pięćset euro depozytu, także wszystko z głową, nie zachęcam, ale jeśli macie ochotę, to róbcie. Jeśli było wartościowo, to łapka, komentarz i widzimy się w następnym materiale. Dzięki.